Nasze pasje i marzenia wyróżniają nas z tłumu, nadają nam indywidualności i sprawiają, że jesteśmy jedyni w swoim rodzaju. Jesteśmy sekcją terenową Oddziału Śląskiego Olimpiady Specjalne Polska. Powstaliśmy w październiku 2010 roku jako sekcja terenowa Pogromcy. Działamy przy Ośrodku Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczym w Wyrach i warsztatach terapii zajęciowej Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Mikołowie. Sekcja zrzesza 35 podopiecznych naszego stowarzyszenia, 18 zawodników z ośrodka i 17 zawodników z warsztatów. Podstawowym celem naszej działalności jest organizacja treningów i zawodów w różnych dyscyplinach sportowych dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. Ma to na celu zapewnienie im możliwości lepszego rozwoju sprawności fizycznej, wykazywania się odwagą, odczuwania radości i dzielenia się talentami, umiejętnościami i przyjaźnią ze swoimi rodzinami, innymi zawodnikami oraz społecznością lokalną. Pełni chęci i zaangażowania aktywnie uczestniczymy w zawodach o randze lokalnej, regionalnej i ogólnopolskiej. Zawsze pragniemy zwyciężać. Lecz jeśli nie będziemy mogli zwyciężyć, będziemy dzielni w swym wysiłku. Jedną z trenowanych przez nas dyscyplin jest pływanie. Zajęcia odbywają się cyklicznie na krytym basenie MOSiR w Mikołowie. Pływanie jest dla naszych zawodników formą aktywnej rehabilitacji, doskonałym sposobem rozwijania i utrzymywania dobrej kondycji fizycznej, odzyskiwania wiary we własne siły i możliwości oraz przeżywania radości ze sportowego sukcesu. Zadowolenie i satysfakcję naszym zawodnikom daje również uczestnictwo w treningach bowlingowych, które organizowane są na kręgielni MOSiR w Łaziskach Górnych.
Nie kryj się nadgarstki. Lekko.
Treningi uczą naszych zawodników zasad współzawodnictwa, otwartości, okazywania uczuć, a przede wszystkim walki fair play. To wszystko po to, by zaprezentować swoje umiejętności podczas zawodów. Naszym największym osiągnięciem jest udział zawodniczki Sary Starzycznej w czwartym ogólnopolskim turnieju bowlingowym w Poznaniu i zdobycie przez nią trzeciego miejsca. Przy odpowiedniej zachęcie i instrukcji zawodnicy czerpią korzyści z udziału w dyscyplinie, jaką jest bocce. Bocce jest sportem ogólnorozwojowym, nie wymaga przy tym intensywnego wysiłku fizycznego, a zasady są bardzo proste. Jako gra rekreacyjna jest wspaniałą rozrywką i doskonałym sposobem na aktywne spędzanie wolnego czasu. Mamy też odważnych siłaczy, którzy zmagają się z trudną dyscypliną, jaką jest trójbój siłowy. Wymaga ona przede wszystkim rozwagi, skupienia i dobrej znajomości strony technicznej, nad którą czuwa trener. Dyscyplinę tę trenujemy od niedawna, jednak mamy nadzieję, że już niebawem będziemy mogli pochwalić się osiągniętymi sukcesami. Ze względu na specyfikę pracy ośrodka w Wyrach, w szczególności zaangażowaliśmy się w cykliczną organizację dnia treningowego programu aktywności motorycznej Olimpiad Specjalnych. Zawody tego typu, zwane MITP, są jedynymi w województwie śląskim zawodami sportowymi Olimpiad Specjalnych dla osób ze znaczną i głęboką niepełnosprawnością intelektualną oraz ze znacznymi dysfunkcjami ruchowymi. Rywalizacja tutaj nie odgrywa najistotniejszego znaczenia, a każdy zawodnik jest zwycięzcą.
Dla wielu z nas tak proste umiejętności jak przetoczenie, unoszenie głowy, nakładanie kółek na stojak, rzut piłką, to dla naszych zawodników jest dużym wysiłkiem i wyzwaniem.
Tak. O, możesz było do samego końca. Tak. Ale super. Brawo. No świetnie, Piotr.
O, zaczynamy od tego. Świetnie, tak? Bardzo ładnie, no. Dalej. No ale musimy patrzeć, Kaśka. Zobacz, musisz, ale no, o tak. Bardzo dobrze, super. Dalej. Świetnie. Bardzo dobrze.
No, trzymaj rączką. Dobrze. Następny. Nie, który teraz, Jagoda, zobacz, który jest większy? Który jest nie mały, większy. Który jest większy? O, właśnie. No, trzymaj rączką drugą. Brawo. Tak. No, a trzymaj sobie ruką, pomóż sobie. Świetnie. I jeszcze jeden nam został. Brawo.
Parę przedmiotów zostało, no. Bardzo dobrze, super, elegancko. Brawo dla Kasi. Pięknie. Super sobie radzisz. Bardzo dobrze.
Możliwości, te dyscypliny, które zostały tam wprowadzone indywidualnie dla każdego dziecka, no, są przez nich realizowane i sprawia im to, myślę, dużą frajdę. No i przede wszystkim duży aplauz ze strony publiczności, który ich mobilizuje, do tego atmosfera świetna. No cóż można więcej powiedzieć, no tak trzymać.
Udział naszych sportowców w zawodach stwarza im możliwość przeżywania wielu emocji. Okres oczekiwania na swój udział w konkurencjach, emocje związane z pokonywaniem swojej niepełnosprawności oraz udział w uroczystej ceremonii otwarcia, ceremonii dekoracji, ceremonii zamknięcia są jedynym w swoim rodzaju przeżyciem dla zawodników, których nie mają możliwości doświadczyć gdzie indziej. Ich radość, poczucie dumy ze swoich osiągnięć to dla nas najlepsza nagroda. Olimpiady specjalne to nie tylko sport, ale także nowe przyjaźnie, integracja ze środowiskiem lokalnym oraz osobisty rozwój naszych wychowanków. Naszą działalność wspierają rodzice zawodników, czynnie angażując się w przygotowania i udział w zawodach, podczas których mogą znaleźć wsparcie, zrozumienie, akceptację ze strony innych osób o podobnych doświadczeniach, a najważniejsze – być przy swoim dziecku.
Jeśli chodzi o olimpiady specjalnie, to ja jestem bardzo zadowolona, że ośrodek wyszedł z tym. To pomaga naszym dzieciom, pomaga nam. My się staramy angażować też w to wszystko, ale to, że opiekunowie wyszli z tą inicjatywą, żeby nasze dzieci mogły korzystać z tego, uczestniczyć w tym, no i brać z tego jak najwięcej.
Inicjatywa bardzo fajna i godna po prostu jak gdyby nadania jej jakiegoś charakteru rozwojowego, to znaczy powinna dalej się rozwijać, powinny dochodzić do tego jakieś jeszcze nowe elementy, nowe pomysły. A jeśli chodzi o to, co już do tej pory zostało zrobione, no to są organizowane zawody wyjazdowe, na przykład w Jastrzębiu-Zdroju, gdzie dzieci mogły zapoznać się zupełnie z inną scenerią, z inną sytuacją, gdzie no, mogły się poczuć bardzo wyróżnione, docenione, że coś się wokół nich dobrego dzieje, że są obserwowane i że są w tym dniu bardzo ważne, w tym dniu właśnie w dniu treningowym olimpiad specjalnych. Oprawa jest bardzo ładna, kolorowa, prawda, i dużo publiczności.
Olimpiady specjalne są także szansą dla wolontariuszy. Bez nich trudno wyobrazić sobie realizację misji olimpiad specjalnych.
Wychowawczym w Wyrach współpracę nawiązaliśmy w ubiegłym roku szkolnym. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie trwała i będzie tak owocna, jak jest do tej pory, ponieważ wolontariat daje wymierne efekty zarówno dla naszych uczniów, którzy angażują się w niego całym sercem, jak i dla wychowanków Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego. Mam nadzieję, że ten entuzjazm, zapał i energia pogromców z Wyr udzieli się też naszym uczniom i będziemy w stanie stworzyć również coś tak wartościowego, bogatego i pięknego, bo to ciepło, z którego korzystamy za pośrednictwem kontaktu z ośrodkiem, myślę, że też kiełkuje w naszych sercach. Wolontariusze przede wszystkim to są uczniowie gimnazjum, czyli jest to też dla nich taka szansa rozeznania swojej ścieżki życiowej. To są młodzi ludzie, którzy stoją u progu swojej kariery edukacyjno-zawodowej i myślę, że taki kontakt z drugim człowiekiem, który wymaga tego wsparcia, opieki i pomocnej dłoni, będzie dla nich takim budulcem, który pozwoli też rozeznać swoje możliwości. I mam nadzieję, że spośród tych młodych ludzi zrekrutują się też przyszli działacze społeczni, a być może pedagodzy i wychowawcy.
Także te olimpiady specjalne są też ważne nie tylko dla naszych dzieci niepełnosprawnych, one są ważne również dla tej młodzieży zdrowej, która tam opiekuje się nimi w charakterze wolontariuszy, ponieważ uczy ich wielu pozytywnych cech, potrafi wydobyć z nich dużo pozytywnych cech takich ludzkich.
Pomagałam w olimpiadzie specjalnej w zeszłym roku i fajnie było, dzieci pokazały, jak się bawią, że potrafią to robić, że ćwiczyły dużo, żeby coś osiągnąć, cieszyły się z nagród, nawet kibicowały. No, mi się osobiście bardzo podobało, fajny pomysł.
Jesteśmy pełni nadziei, że perspektywa nowego ośrodka, jak również kolejne lata wspólnej działalności będą nadal dla nas owocne, a nasze zawody lokalne, a w przyszłości regionalne przyniosą nam wiele radości z pełnego uczestnictwa w życiu społecznym. Sukcesy naszych podopiecznych to wspaniałe uwieńczenie ciężkiej, całorocznej pracy i motywacja na przyszłość. Pamiętajmy, sport daje naszym wychowankom szansę pokazania swoim rodzinom, przyjaciołom, społecznościom lokalnym, co potrafią osiągnąć, jeśli da się im szansę. Mają oni bowiem swoje pasje i marzenia, a to wyróżnia ich z tłumu, nadaje im indywidualności oraz sprawia, że są oni jedyni w swoim rodzaju.